U nas się sprawdzili ze wschodu i z zachodu. To poradzili sobie i tam. U nas to zrobili na naturze, co na naturze, bez prochów. Nie na jakichś dopingach albo coś.
I na sztucznych.
To potem dają sobie radę i gdzie indziej, co gdzie indziej.
Tu ten ostatni lot z Nevady.
Tu od tego gołębia przypomnimy, co miał te pierwsze konkursy.
Wellington. Ze stanu Nevada przez wysokie góry.
Tak. Tutaj jest granica Stanów, ta linia przerywana.
Aż do Los Angeles. 512 km.
Patrzcie, Los Angeles, Las Vegas. Jest kawał drogi, jak leciałem samolotem, to lotnik, pilot powiedział, że tu jest Las Vegas i ten Las Vegas to było miasto przy jednej drodze. Tak, przy jednej drodze było widać z góry z samolotu. I jeszcze żeśmy lecieli, dość sporo żeśmy lecieli, żeby lecieć do Los Angeles samolotem. A on, zobaczcie, tu jest taki odległy, a tu on musiał gzuć tutaj. Przez wysokie góry, strasznie wysokie góry tam są.
9000 co z fus.
To, no, także i przez pustynię.
Stopni.
Tu tylko zdrowie, tylko zdrowie. Inteligencja tak samo i zdrowie, bo jak on miałby błądzić, to by było już po nim. On już musiał od startu wybrać sobie kierunek i... Tylko że za pierwszym razem, na pierwszym locie był absolutnie pierwszy, absolutnie pierwszy, te 360 km, ale później już 512 żaden, bo nie tylko on pierwszy, ta pierwsza dziesiątka gołębi, która była tutaj na tym locie, na pewno wspaniałe gołębie, ale żaden z tych gołębi, z tych gołębi w następnym locie 512 km nie odważył się pojedynkę. Przyleciała cała dziesiątka. Popatrzcie, jakby tak u mnie w gołębniku czy u was przyleciało najpierw 10 gołębi, to powiemy, o, lekki lot, za chwilę będzie znowu parę. A tutaj było na tym locie, było, że przyleciało 10, tak samo było na tym pierwszym, ale na tym ostatnim tak samo. Przyleciała dziesiątka, potem długo, długo nic, co długo, długo nic i dopiero na następny, i zbierali do następnego dnia, nazbierali 20 gołębi, 20 gołębi, bo tam było chyba tyle nagród, co tyle nagród. Żaden się z tych gołębi nie odważył z tego lotu już w pojedynkę, co w pojedynkę. A tutaj taki gówniarz, co taki gówniarz. Tu widać wyraźnie, jeszcze ma 2, 4, 6, 6 starych piór, co 6 starych piór. Tu jest świeże, nowe pióro.
Tam nowe jest tu.
To jest nowe. I zdjęcie robione 2 miesiące po tym ostatnim locie, po tym 408 km.
Zobaczymy.
Także to był naprawdę, naprawdę super wynik.
Super wynik.
On już na pewno, zanim piórka nie ściepnął, bo jedne piórko to już on musiał być lotowany, co musiał być lotowany, co lotowany, bo na pewno w ostatnich 2 miesiącach od lotu, od października do grudnia, kiedy było zrobione zdjęcie, to na pewno wrócił 2 piórka. Także na tym ostatnim locie miał 2 piórka rzucone, przypuszczam, co przypuszczam. I to on na te pierwsze loty, on szedł nierzucone piórko albo jedne. A my God, mój Boże.
To jest samica ta ciemna, a to jest samiec ten naklepiony.
Tutaj jak już był przepierzony gołąb z tej rodziny, to proszę bardzo, klasa, ale on też już, no ale tutaj 6 piór, 2, 4, nie gwajcie się, że tak się powtarzam, ale to widać tutaj jeszcze rozpierzone. 2 miesiące po tym locie, a przecież nie od razu lotowali 480 kilometrów, tylko wcześniej musieli lotować i krótsze dystanse i próbne loty.
Jeszcze byli próbne loty.
Ja wiem, jak tutaj było ze 6 czy 7, czy tam ile lotów po około 100 kilometrów, dopiero później zaczęły się te loty jak trzeba, nie?
Trening. No tutaj z jednego gołębnika lotują, długi, bardzo długi gołębnik.
Tutaj z jednego gołębnika, ze wspólnego, długi, długi gołębnik, a tu z kolei w Los Angeles hodowcy biorą gołębie od całej Ameryki, z całej Ameryki.
Z jednego punktu. A tu.
Każdy wybiera sobie gołębnik, gdzie chce dać swoje gołębie i tamte, ale hodowca swoich gołębi nie może używać w tym locie.
Później ten trener, co nazywa to, z twoich nagród ma tam jakąś procentę.
I ten trener, który tak można tak nazwać, ten hodowca, który je prowadził do tych lotów, dostaje procenta z wygranych od tego.
Tylko on swoje gołębie nie może brać udziału w tych lotach, on może tylko jedynie swoje gołębie dać dla innego.
Do innego jak już, ale on sam nie może.
Do innego. Żeby wykluczyć jakieś tam manipulacje.
Manipulacje, tak.
I on się stara jak najlepiej być, bo na drugi rok znowu jest ten lot w 2009 roku i znowu chce dostać najwięcej gołębi dla swojego.
Dla mnie, tak, czym lepiej jego gołębnik wyjdzie, to znowu on...
To znowu wysoko stoi.
Ale dla mnie to ten gołąb nie jest wcale gorszy od tego. Wcale nie jest gorszy. I no, tu jest as niemożliwy. 2 razy pierwszy to już jest as niemożliwy. Ale ten gołąb, mimo że był 45, taki gówniarz, co gówniarz za przeproszeniem, dał radę w tych plotach próbnych do 400 km dolecieć i potem jeszcze może miał 2 piórka rzucone, przypuszczam, z tego lotu, taki zrobił wynik.
No 432 hodowcy.
To już jest strasznie uparte gołębie. Ja już teraz nieraz przypominam sobie, jak my jeszcze lotowali, to nam ludzie głosili gołębie, nie hodowcy, głosili nam ktoś, że na łące znalazł naszego gołębia zdechniętego. Głosiło nas ze dwóch panów, że gołąb przyszedł do garażu i tam prosił o pomoc, tam dał mu wody i na taras do ludzi szedł gołąb.
Na tarasa.
Takie twarde gołębie uparte, one nie wejdą do gołębnika, one idą tak, albo zdechnie, a jak nie znajdzie wody, albo idzie normalnie do ludzi na taras, na balkon, albo czy do garażu.
Szuka pomocy.
Szuka o pomoc. No ja, no, szkoda tych gołąbków, jak się męczą, ale jak ktoś dobrze o nie dba, jak ktoś dobrze do porządku to robi, bez chemii, bez tego, to z czystym sumieniem może dawać na takie loty i ten gołąb sobie da radę. Tylko musi być dobrze przygotowany. Jeszcze raz, to już któryś raz kolejny. Tu widać 2, 4, 5, 6 starych lotków.
A ta ciemna tu z tyłu wychodzi.
Tu dopiero ta lotka jest nowa.
Rośnie.
No i tu widać rozpierzenie przy głowie. 2 miesiące po tym locie. Także on na tym locie nie miał więcej jak jedno, dwa piórka rzucone. Jak 2 miesiące po locie jeszcze ma 6 do rzucenia, no to widać. I widać tutaj po tych...
W strzałkach kołaka.
Powtarzam się tak trochę, ale to inaczej nie idzie, to trzeba to wytłumaczyć, żeby to doszło.
Trzeba wytłumaczyć. Gratulacje, Ted.
Życzymy też i Państwu takich sukcesów.
A tutaj mamy dziadka tych dwóch asów z Ameryki. Ze SNOWBIRD i w Desert Valley Triple Challenge.
Lat 41. On jest z roku 2000, nie? Co 2000.
Tak, 2000, niebieska obrączka.
Mają dwa młode w gnieździe. Dwa malutkie młode w gnieździe. Może pokaż im ludziom, może to będą asy.
Później jak zaobrączkuję.
Kto wie, czy to nie będą asy.
Ta ciemna samica ta siódma lepsza w regionie, najlepsza w oddziale. Siedzi teraz na nich, grzeje ich. Mamy teraz minus 5 stopni. Zobaczcie, otwarte i nie ma żadnego problemu.
Ile jeszcze asów po nim wyjdzie i po jego synach. Nie tylko on, że od razu po nim, ale i po jego dzieciach, jak jest super.
Ten gołąb, jak my go lotowali, to przez wszystkie loty, cały wesoły. Gruchał ciągle.
Szybko się odbudowuje. Gołębie, które są hodowane na lekarstwach, nie mają żadnych szans. One na zmianę raz te, raz te, raz te, raz te i tak dalej, ale to nie jest to. Na gołąb as to jest gołąb, który jest z najlepszych gołębi, z najlepszych, ale z najlepszych as tylko jest ileś tam tych asów z tych najlepszych gołębi, to są gołębie, które umią się szybko odbudować, już to powtarzam tyle razy, szybko umią się odbudować po locie. Ten gołąb inny potrzebuje ze 3 dni albo i 4, a taki as potrzebuje jeden dzień, góra 2 dni i już jest wesoły.
Obserwuje nas.
Ale to tylko potrafią gołębie, które mają wyjątkowe, wyjątkowe zdrowie.
Zdrowie, immunsystem.
A nikt mi nie powie, że ten ktoś, czy to, które dostaje lekarstwa, które żyje na lekarstwach, jest zdrowe. To takie bajki to ja już nie wierzę.
Zobacz, taki inteligentny, jak nas obserwuje z boku. Jeszcze ma czerwony dziób, dzisiaj dostał marchewkę.
No, ja muszę iść do roboty. Nie ma lekko, trzeba pracować.
Come on. Perhaps I was addicted to the
Do roboty!
Trzeba dbać.
dark side. Somewhere inside my childhood, witnessed my heart die. And even though we both came from the same places, the money and the fame made us all change places. Could it be through the misery that came to pass? The hard times make a true friend afraid to ask.